Żeby dać szansę koronę za wózkiem.
Mikrofon bliżej ust.
Muszę?
To dla dzieci?
O. Co?
Coś dla dzieci mówiłaś.
Nie, że wyszłam, żeby dać wam szansę koronę zdjąć.
A. Tania przegrała.
Drugie miejsce.
No i...
Mama.
Ojciec, trzymaj.
Gdzie jest wózek?
O nie.
A pójdę ten.
Dawać mi te kurwy.
Brum, brum.
Przywieź wózek.
Dawać mi te kurwy. O. Coś się pomawia, kurwa, po mnie.
Ej, nie uciekaj wózkiem. Ej, dajcie wózek do tyłu trochę.
O!
Ej, czemu? To... Daj to nam wózek. O, dobra, puść.
Co tam?
Puść <laughs> już. Ej, a, ale ten item jak się przez chwilę zbugował.
No idź, idź, idź tam.
Jaki kurwa demon.
Podoba ci się mój outfit.
O. Haha, jaki leż. O.
A, ra, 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 ra.
Nie uciekaj wózkiem!
Ten wózek tutaj.
A?
Głowa idzie, głowa idzie.
Co wózek?
Tu jest coś dużego jeszcze. A, to... Tego nie wyciągniemy.
No nie?
Możesz tylko...
Czekaj. O. Kurwa.
No. O nie, zostaw go! Ty, ty!
A, ra, a, ra, ra, ra,
Ej, kaczuszka poszła za głową.
ra, ra.
No i dobrze.
Dobra. I co, idziesz pokonać głowę?
A to jest ostatni pokój.
A tutaj jest?
No poszło na pewno w tą stronę.
Kurwa.
Ja pierdolę.
Ja pierdolę, znowu z tego skina wziąłeś.
Ktoś żyje?
No ja.
O fuck!
Och, no to nie jest pocieszenie.
No. Halo?
Dobra, turlam się. Gdzie jesteście? Koledzy?
Dobra, zdespawnowała się.
Koledzy?
Głowa?
<clears throat> No.
Gingam, guli, guli, guli. Halo, słychać mnie?
A to jest głowa Kuby.
Słychać mnie z głowy? Sły...
Widzę.
Ej, gdzie jesteście?
Tata. Dobra.
Słychać moją główkę? Halo?
Dobra, niesiemy go.
Nie słychać.
A tutaj w ostatnich pokojach ktoś był?
To znaczy, że on się świeci.
Eee, że jest na tej głowie jakby do sterowania. Tu ktoś sprawdzał wszystko?
Właśnie nie wiem, ja wózkiem wrzucałem.
No ale chipsy słychać bardzo dobrze.
Na szafkach też? Na łóżkach znaczy się. Ej, czekaj. Kubę prawie zbugowałem.
Gdzie oni wszyscy są?
Tam przy łóżkach. A ty?
Pusto. To wracamy chyba.
No, chodźmy.
<laughs> O, co za kurwa.
O.
O, widzisz?
Mam jeszcze? Jeszcze. Co?
<laughs> Widzisz? Widzisz, co zrobiłem?
O, co?
O, weź mnie, proszę, weź mnie.
Otwórz skrzynkę.
Co?
Kurwa.
Nic tam nie ma. Nie ma.
No, idziemy.
Co, co za...
Guli, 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 la, la, la. Mm.
Nie.
Nie skacz. Nie. Idziemy?
No Kaczusia, Kaczunia. Mogę na nią kliknąć?
No kliknij.
Nie wiem, Kuba ma piętnastego skina już.
Bramy.
No. <clears throat> Szukam czegoś, co mi podpasuje.
Są nowe rzeczy w tym sklepie?
Guli, guli, guli. Nie, tylko przerobione. Chyba że rakietę.
O, patrz.
O, bez kitu.
Rakietę, patrz. Masz tutaj taką potkę.
To pokaż. Co to, co to rakieta i co to robi? Rocket Elixir.
Nie zabijaj!
Eee, e, e, myślałem, że jak eliksir to jakoś inaczej.
Ej, kusza!
<laughs>
Poka? Poka na chwilę.
A kurwa, ale to odstrzeliwuje. Strzela. Ej, ale fajne.
Hmm.
Pewnie dużo, bo w chuj kosztuje. <laughs> Jak shotgun.
Ile kosztuje?
Jak shotgun.
Stówę prawie.
No. Pojebane. O, ale dobra, przynajmniej zadziałały z upgrade'ami. Za ile tamten?
Nie wiem właśnie.
Ja mam za siedemnaście.
A dobra, ciebie mogę też.
Ja mam kostkę za cztery.
Mm, tu jest jakieś osiemnaście, to nie.
A bramy też.
osiemnaście.
A, spróbujemy? No dobra.
<laughs> Kurwa, musiałem. To zbyt dobrze stali. <laughs> O bodaj. <laughs> Powiem tak. Liczę do pięciu. Kto nie zdąży na platformę, ten się nie odradza. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć.
Pokaż tą kuszę.
<laughs>
O kurwa, ile ona kosztuje?
Mm.
No.
No, jeszcze to sobie zobacz.
Pokaż. Nie.
To, to, to później sobie zobaczysz jednak.
<laughs>
Ale jak nie widzisz, to tak, tak strzela. Tak ten.
No.
A tego nie wskrzesimy, tak, tak.
No. Powiedz coś.
Coś?
O ciul! Nie, dobra. Dobra, bo my się wypijamy. O ciul.
<laughs> Dobra, lecimy.
No, jak zwykle.
Co?
Co?
Co już tam narzekasz?
Nie narzekam. Broń Boże.
Ej, a czemu teraz jest... A, dobra, jest.
Random.
Random, no.
Dobra.
A czemu ja głosować nie mogę jakby?
No bo <laughs> nie masz praw.
A, bo nie żyję.
<coughs> Nie no, jak?
A nie, ja mogłam zagłosować.
A to ja nie mogłem.
A nie, ja też nie mogę.
Nie, ja i Bartek daliśmy na random.
Aha, no to okej.
Ej, co jest? W moment się pistolet wystrzelał.
Pojebane.
Pobugowane te mody.
Trzy, trzy razy tylko strzeliłem i już nie było ammo.
A to dopiero drugi level.
No.
<laughs>
Przejebaliśmy głupio.
No.
Kto drona zajebał?
Nie wiem.
Halo?
Nie ja.
Nie wiem, ja nic nie brałem, ja do przodu poleciałem.
Pistoletu nie da rady załadować teraz. Geniusze.
Mama.
No, wiadomo.
Mama.
Zajebmy go.
O, tutaj coś sporego chyba mamy.
Masz gruszeczkę. A nie, to nie gruszka.
Kurwa, ej, yy, chodź ktoś do mnie na górę.
Ale gruszka.
Bo ja tego sam nie wyciągnę.
No.
To jest kurwa kowadło.
Co jest?
Kurwa kowadło.
Chodź. Nie!
Gdzie to?
Jest ktoś na dole?
No, no.
To na razie łap myszkę.
Dawaj, mychę. No mam.
I tu trzeba jakoś ściągnąć to kowadło.
No. Mm. Mm.
Oho. <laughs> Disney X D.
Mama.
Macie kowadło. <clears throat>
Ej, dajcie wózek po to.
No.
Puszczamy?
Czekaj. No chyba to.
Scrolla walnij może.
No dawaj.
No już walnąłem.
Puszczać?
No, wydaje mi się, że jest git.
Trzy, cztery.
Nice.
Zajebiście.
Oho.
O, już dwa, trzy, osiemset.
Mama. Mama. Dawaj.
Masz?
Nie.
Nie?
O, robot. O. Wkurwiony banan.
Gnomy!
Ja pierdolę.
Coś tak poleciało?
No to się jak w dupę.
Ty. O, co to mnie uderzyło? Ty.
No podasz to?
To nie ja, kurwa, dopiero tu przyszedłem. Chciałem zobaczyć, co to było.
A!
To nie on.
No, kurwa.
Przepraszam.
Co wy robicie?
Nie wiem.
No bo pomyliłam ich! Jedno i drugie takie.
Ej, a poka... Ej, a weź wyciągnij pistolet i strzel.
Nie.
Oj, tutaj jest jakiś ten. O nie, to to.
Ale to...
Ej.
Ten fultowy?
No.
Pierdol cię.
Jeszcze nas nie jest na ten laser. Tamten laser kosztuje sporo dosyć.
O ja pierdolę.
Ej, ej, spójrz tam. Tam.
Ej, wiesz co, tak nieładnie gadać.
Oddajemy pierwszy punkt?
Nie, przecież kurwa oglądałem ten serial.
Chyba ta...
A czekaj, tam jest jeszcze jeden pokój tak daleko.
O czym ty pierdolisz?
Jaki serial? O, ciul. Oddajemy Kuba.
Moment, moment.
Dobra.
Ej, a to się sprzedaje?
O kur...
Jest coś? Nie ma.
O, jest ciastko.
Gdzie? A, tutaj.
Dobra, koniec zabawy, bo dopiero drugi mamy poziom, a chujnia totalna.
Długo jeszcze?
Yy, moment. Ten pokój tylko chciałem jeszcze sprawdzić, co tam Megidu jest aktualnie. Jest tam co? O. Jest coś jeszcze?
No, tylko to.
Okej.
Chyba tylko to było.
Jest, no, no to raczej tam nic nie będzie. A tam zaraz drugi ekstrakt jest.
No, dawaj już.
My...
A tutaj pod łóżkami ktoś patrzył?
Tak.
Mamy jeszcze jeden ekstrakt, jedziemy gdzie śpimy.
Nie, no nie zrobię ci tego. Ale tobie?
Ja mam sto H P!
O ty.
<laughs> Tylko. Jest tu dziura gdzieś? Ej, jest dziura! Wszyscy, wszyscy razem, wszyscy razem, chodźcie!
Gdzie jest dziura?
No tutaj za stołem. Do góry dziwka.
Ja!
Dobrze!
Ej, ja też chcę.
I ona się po...
A, odpalamy?
Co jest grane?
O, co jest ty?
Ej, weźcie ją, weźcie ją, macie pistolet?
Kurwo, leż tam, a nie. A on się no nie niszczy.
Dawaj główka tego.
Bramik, dawaj.
Bo nie ma tej lawy pewnie. Ale to, to jest porąbane, czemu to się podnosi?
Leci, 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 leci.
Ale mi się wydaje... A weźmy ją do garnka tego.
Do kotła właśnie.
Ale nie, to jest... De- Dema też i tak nie zada, to chyba tylko w ekstrakcie się ją niszczy.
Nie, a tak, mi się
A ekstrakt też nie niszczył.
A, ej, bez kitu, no.
wydaje...
Ja pierdolę, ale mobek.
Nadal tam jest?
Ta no.
No, no.
Pa, odpalamy?
Co, ekstrakt?
Ta, odpalamy.
A ty są ten kamień.
Nie, to nie ja!
Wybrała.
O!
Kuba, to nie ja mówiłem!
O. Co?
To nie ja mówiłem!
A co? A, tamto.
Mhm.
Tam!
Leżeć, kurwo.
Dawaj ją do kotła!
Nie, ale ona stamtąd nie wyjdzie generalnie.
Gdzie ona jest? Wyjdzie!
Jak? No.
Ale o to mi chodzi, żeby wybuchła.
Ona nie wybuchnie.
Tutaj jest diament, weźmiesz?
Mhm. O.
Uwaga.
Ale tam jest? Jeszcze...
A czekajcie, ja na nią nie będę patrzył. Zobaczymy. Nie patrzymy.
Gdzie jesteś?
Nie ma wejścia.
Bra, jeden był tylko. To wszystko mamy zabrane?
Kurwa ty.
Nie.
No. No chyba ta.
Tu coś jeszcze.
Chyba wszystko reszta.
A nie no, chyba ona faktycznie stąd nie wyjdzie.
On nadal, ona nadal tu jest?
Też mi się tak wydaje, to raczej tak jest zbugowane już tutaj.
I odpala?
Ona faktycznie stąd nie wyjdzie.
Ta i ją zmacasz jeszcze.
Co się kurwa małpujesz?
Po cycach ją jeszcze.
Jedziemy.
<laughs> Niżej.
Powolutku, powolutku.
Śmiesznie, śmiesznie by było, jakby złapała ten głos.
Gnamy.
Widzę ją, jednego. Zabij go, zabij go, zabij go. Mm.
Oj, rozbiłem.
No, niestety.
Jest kolejny.
Kurwa, cała chmara.
I tamten wraca?
Gnom, gnom.
Czy to ten...
Ile masz H P?
Y, sześćdziesiąt sześć.
Abram?
Nie wiem.
Właśnie. Mam sześćdziesiąt sześć.
No to cię nie jadam już.
Ej!
Ogromne!
Nie, po co dawałaś go do statku?
Jeszcze jak po złości było to długie odliczanie.
Linga, guli, guli, guli,
To jest godzina w ogóle.
linga.
dwudziesta trzecia.
Idealna, żeby cię zabić rakietą.
Zaraz ci przywalę.
O, łom jest!
Chyba jest chyba idealnie na pistolet.
Dawaj! Dawaj, cwaniaku, dawaj! No i to się...
A co to było? Co to za piorunek? Co to za piorunek?
Stamina.
Stamina.
Ej, Kuba, patrz co mam.
Moment. Kurwa. Ta co samo się próbuje zabić.
Masz Kuba pistolet?
Właśnie nie mogę znaleźć.
Ale idę się przyodziać.
Kogo to tam złapał?
Eee. Dobra.
A tego to tam. A kurwa, apteczki nie wziąłem. Nie wiem.
Buta też nie wziąłem.
Jaka mapka? Random, dawajcie. Może.
Random.
Będę.
Szkoda, że kurwa nie ma wyszukiwania e, z tego, ze skinami. Kurwa, to by tak dobrze było.
Czego nie ma?
Wyszukiwarki ze skinami.
Oka? A co? Gdzie jest moja myszka? Szko- dla mnie...
Ktoś miał ten zwykły pistolet?
Ja miałem.
Na ogłuszanie ja miałem.
A. Bo chyba był. Właśnie nie pamiętam, czy był, czy nie.
Ten działa. Ile on damage'a zadaje?
Jego nie rozładujesz jak coś. Nie rozładuj.
Komu?
Bo on się nie ten, nie da zbugować.
A, no to trochę za późno.
No?
Ruszy się ktoś.
Kurwa, chciałem strój żółwia ninja, bo to mamy tego moda na to, co nie?
Eee... Kto tu jest? Kto tu jest?
Co pomóc?
No, itemki zbierać.
Co tam, Bartek? Pomogę ci. Gdzie go?
No, no do nas!
No, robimy punkt.
Blokujesz go.
A nie zniszczy się przez ten ogon?
Nie, nie zniszczysz, próbowaliśmy wcześniej.
Prześpisz się ze mną? Raz, dwa, trzy. O, aha, nie wybuchł.
Jezus!
O Jezus!
Jest coś na górze?
Się kurwa małpujesz.
Halo, ktoś z pistoletem? Halo, ktoś z pistoletem?
Zostaw mi go, ja go zabiję, ja go zabiję.
Tak?
Idę, idę.
<clears throat> Ktoś z pistoletem? Halo, ktoś z pistoletem?
Po co, po co?
No co?
Co amunicję marnujesz?
Nie mał!
O.
Tego, tego trzeba dorwać. No.
Ty, ale jak na trzecią mapę w chuj dużo.
Przez to, że my mamy.
O, halo? Mnie też.